Siema mordy. Dzisiaj nagrywam Katana Simulator. Tak ta gra się nazywa. Już trochę w nią grałem i mam miliony poza odcinkami. Więc przechodzimy do odcinka chyba. Dobrze, to tu chodzi, żeby na przykład bierzecie, ruszacie tą kataną, ulepszenie katany. Ja mam akurat tą. Zbieram teraz, o widzicie ile, żeby mieć tą taką kolorową. Zabijamy dzisiaj yy, katanę, już mówię wam którą. Tą. Więc przechodzimy do odcinka chyba. Nie wiem, czy jak, a jak nam nie starczy czasu i się nie umieścimy w, w dwudziestu minutach, to będzie o kilka minut przedłużone. Więc ja idę na arenę. Trochę powalczyć. Tu jest podwójny skok. No i mnie zabili. Bo jestem jeszcze nie taki dobry. Bo oni tam po siedemdziesiąt H P zabierały. Nie wiem, czy oni mają miecze dobre. Pokażę wam takiego glitcha. Tu wskakujecie, bo macie podwójny skok. I nie można tego lepszyć i możecie tutaj na spokojnie sobie wbijać. Nie przy tej gromadzie ludzi, co tam cały czas. I mogę jeszcze pokazać jeszcze jednego buga. Pod tym molo. Chodzicie tu i pod ten molo. Jakbyście chcieli się pobawić chowanego, to nikt was tu nie znajdzie. Po prostu nikt. Chyba że zna całą mapę. Będzie, mo, bierze, może on może hakować, latać, ma flya. Jeszcze wrzucimy dzisiaj odcinek z Piggy. Albo nie z Piggy, tylko z jakiejś gry. Może z jakiegoś Tycoona albo simulatora, nie wiem.
Ludzie tu mnie cały czas zabijają, bo jestem za słaby na razie. Co to w ogóle jest za skin? Paczka! Zwykle cały Roblox że się wyświetla hashtag, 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 hashtag. Więc wbijamy. I jeszcze jeden bug jest. Tylko tam jest niedopracowana mapa. Można wejść o tam do tamtego domku. Nie wejść, tylko być przy tamtym domku, więc mogę wam pokazać. Tylko musicie uważać, bo mogą was tu łatwo zabić, a tam nikt się nie dostanie. Chyba że ktoś też tego buga zna. Idziecie tu, na tą górę i możecie na nią wejść. Po prostu to jest takie fajne. I to jest najlepszy bug, jaki istnieje. Chodzicie na tą górę, idziecie tu, to jest jak zwykle niedopracowane w tym domku na zakręcie, że można sobie wejść tu.
Więc co do tego to autor się nie postarał. Tutaj przechodzicie, ale to jest już bariera. Widzicie, nie możecie dalej przejść. Więc wskakujecie tutaj. Pyk. Po drzewie. Po drugim drzewie. Po drzewach skaczecie. Po drzewie. Tu wchodzicie i jesteście normalnie. Możecie sobie popatrzeć, jak tam inni się bawią. Ale uważajcie, bo nie podchodźcie tak blisko, bo widzicie wy się sami. Spadniecie po prostu, bo tam jest niby trawa, ale to jest przenikająca trawa. To tak dobrze jest niedopracowane. Yy, jak do... Musiałbym... Zrobię odcinek, jak będę robił sobie lepszą postać, bo na razie mam taką trochę nubską, bo tu jest wszystko za free, więc pokażę wam. Ale chyba dobijamy do innej katany. Dobijamy do, do tej katany, bo nie starczy nam czasu. Bo jest osiem minut, a jeszcze nie wbiliśmy żadnej katany. Więc musimy się pospieszyć, więc ten czas strasznie szybko mija, to trzeba klikać i klikać i klikać i klikać. Tak wbiję do te... Jak wbiję to trzysta... Jak wbiję trzysta dwanaście mili... Albo może dobijemy do tej, ale z cięciami będzie. To jak no, dobiję, uwaga, do tej katany, albo do tej. Do tej katany... Do, do, do tej katany wbiję.
I widzimy się do, do za chwilę. Dobra, już po trzysta dwanaście milionów, więc kupujemy ją za trzy, dwa, jeden, trzy. Kupiłem. To ona mi daje trzysta tysięcy. Dobra, to dobiję do tej i wam mówię. Albo do tej. Nie do tej. Albo nie będę robił cięcia. Wbiję to z wami. Nie wiem, czy iść na pole bitwy. Dobra, idę. Jak to się mówi, raz się żyje. Albo i nie, bo tam jest ta babka, która jest mega dobra. To wiem, gdzie pójdę. No wow, dobiłeś sto tysięcy. Naprawdę wow. Jak ja to tyle wbijam na kilka sekund. Na sekundę nawet. Trzy razy tyle. Boże, co tu się dzieje? Albo tym sposobem skończymy odcinek. Pa!